Cześć, tu Gruba Ryba. Dostałem wiele wiadomości od Was, co tam na hodowli, kiedy nowy odcinek i kiedy cokolwiek zrobimy z Markiem, który kończy barek. <laughs> A na poważnie jest tak, bardzo dużo Marek pracy włożył w hodowlę. Jak widzicie, już są zespawane 3 regały pod akwaria podrostowe. W rogu, jak widzicie, stoją szyby, które jutro będą już akwariami. A my cały czas coś robimy. Dzisiaj, mówię, przywiezione regały są pomalowane, więc dzisiaj dosychają, tak więc nie gniewajcie się, ale jest jak jest. Podejdę do aparatu i jedziemy, pokażę Wam resztę. Tak jak wspomniałem, akwaria, które są tutaj, a właściwie szyby, jutro będą akwariami. Został dzisiaj skończony ostatni zbiornik na tak zwane kojce z podziałem na dane akwarium. Jak widzicie, świeże akwaria, pięknie wymalowane. Wierzcie mi, klimat jest taki, że można się nacachać, że głowa pęka. Rury do instalacji powietrznej już są, krzywki są, klej jest, wszystko jest. Żeby było śmieszniej, po zalaniu zbiorników tutaj na hodowli, wielu z Was pytało się co do instalacji wentylacyjnej, jak to, co tam, że będzie nam parowało, będzie grzyb śmierdzić. Słuchajcie, tak jak wspomniałem, na razie jest zwykła, prosta dziura, którą na pewno wsadzimy tutaj instalację z dwoma zassaniami i będą dwa wentylatory, które będą pochłaniały tutaj część powietrza i robiły nam wymianę. W całym budynku, w całym pomieszczeniu jednym oraz drugim mamy wszystko suchutkie. Nie ma miejsc, gdzie coś by było nie tak. Nawet przy drzwiach, zobaczcie, nie ma nigdzie wody. Suche wszystko, ładnie Coca-Cola. Tak więc, jeżeli ktoś się o to martwił, to bez sensu. Co do temperatury, słuchajcie, na hodowli mamy tutaj o godzinie 20 19 stopni powietrza z kawałkiem. Już jest wyłączone ogrzewanie, więc jest w miarę ciepło, w miarę. Dobrze.
Co do reszty, słuchajcie, Marek zakupił poliwęglan. Jest to taka bardzo fajna substancja, taki materiał, którym przykrywamy szyby akwariowe. Słuchajcie, raz, ciężko to zbić, lekkie jak piórko, więc polecam na hodowlę, jest naprawdę rewelacyjnym rozwiązaniem do zrobienia przykryw. Stawiacie rogiem, nie ma chuja we wsi, że to się gdzieś pęknie czy zbije, jakby było z szybą. Natomiast przy takiej wielkości szybę naprawdę dwoma ręcyma i to tak, żeby nie połamać, trzeba by było wziąć. Więc tak jak powiedziałem, wszędzie są zrobione pięknie już przykrywy akwariowe. Ostatnia półka jest zrobiona, robiliśmy to wczoraj. Wystaje jeszcze pianka. Jutro tam wstawimy ostatnie akwarium, które będziemy zalewać. Co do rybek. Tutaj były głosy dotyczące cyklu azotowego w akwariach i tak dalej. Wszystko się zgodzę i tutaj kolego jeden, drugi i trzeci macie na pewno rację. Ale zapomnieliście o jednej, kurde, zawalistej rzeczy, że glonojady to są roślinożercy z długimi przewodami pokarmowymi i tym samym w odchodach tych ryb znajduje się bardzo dużo substancji azotowych i azotobakter. Więc jeżeli wpuszczacie ryby do akwarium jakiegokolwiek, nawet takiego, którego zakładamy, pierwszymi rybami, które powinny tam być, powinien być zbrojnik i kawałek korzenia. Te dwie rzeczy i macie już na dzień dobry 100% cykl azotowy zamknięty. Nie trzeba za dużo dodawać wtedy substancji typu bakterie startujące, pierdoły, cudawianki. Co do reszty. Jak widzicie, ryby mają na razie pięknie wywalone, ale słuchajcie, jesteśmy zadowoleni, bo po paru dniach zaczęły nam pięknie wychodzić na akwaria. Część samców, tak jak tutaj 144, już pilnuje groty. Panie kierowniku Marku, czy mamy gdzieś latarkę?
O! Dziękuję, dziękuję, dziękuję ci. Tak jak widzicie, groryb już sobie fajnie pływa po akwarium. Na pewno żerują, bo widać wszędzie, gdzie wbiliśmy widelczyki z ogórkiem, tam już jest ogień. Jak widzicie, samiczki gdzieś tam sobie pływają. Tutaj też mamy ryby, które swobodnie już się czują na akwarium. Nie mamy zmętnienia wody. Codziennie gdzieś tam troszeczkę sprzątamy tych odchodów z dna, bo to jest nieuniknione. I będziemy jeszcze przerabiali końcówki do napowietrzacza. Tutaj oczywiście jeszcze zdjąłem tą pokrywę, bo chciałem pokazać Wam ten poliwęglan, jak to wygląda. Góra. Kaliko weloniaste, kaliko weloniaste, 144 krótkie, Green Dragony, wszystkie rybki, jak widzicie, jedzą ostro ogóra. Tam zobaczcie, jak się przygląda dziad na nas i ma wywalone <clears throat> jajca. <clears throat> Co myśmy tutaj wpuścili?
No 144.
A, tutaj są kolejne 144 krótkie. Tu mamy reda samca z samicami, tutaj redy weloniaste. Tak więc mówię, na chwilę obecną ryby mają się dobrze. Gorzej jest z nami, z tego powodu, że naprawdę zmęczenie daje o sobie znać. Marek.
Witam wszystkich.
Marek nie może się doczekać, kiedy barek zacznie do końca funkcjonować. To jest to pomieszczenie, gdzie na razie mamy magazyn z wszelkiego rodzaju gadżetami do montażu. I słuchajcie, cóż mogę powiedzieć. Na chwilę obecną jesteśmy zadowoleni z tego, co zrobiliśmy. Jutro będzie mocniejszy dzień w hodowli, gdyż mówię, ustawiamy jutro, <coughs> przepraszam, ustawiamy jutro regały na tej ścianie, tak jak już mają być. Jutro wieszamy pompę, która będzie znajdować się tutaj nad drzwiami i powoli będziemy rozprowadzali to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli będziemy nawiercali sobie rury i będziemy skręcali już instalację powietrzną, by powietrze w tych rurach by miało stałe ciśnienie i wszędzie w akwariach nam ładnie dawało powietrze. Mówię, pompa sprawdza się całkowicie zawaliście. Słuchajcie, szkoda, że tutaj nie ma pomiaru temperatury, ale wierzcie mi, że to jest ciepłe i ciepłe powietrze jedzie do akwarium. Stąd w akwariach mamy 24-26 stopni w tym momencie, bez, gdzie całe akwaria chodzą na dwóch grzałkach. I te grzałki tak naprawdę rzadko która się włącza. Zobaczcie, wyłączona, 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 wyłączona. Tutaj się świeci i tutaj jest zapalona. A, nawet nie. To ta jest zgaszona, odbija się światło od tamtej. Naprawdę zmniejszyliśmy możliwość termiczną, więc naprawdę bardzo mało energii zużywamy. Bardzo fajne przykrywy, to jest świetne rozwiązanie dla każdej hodowli. No oczywiście nie mówię wszędzie termometry, bo musimy mieć. Wszędzie groty. Tutaj akurat te, które ja wykonuję, bo uważam, że to jest całkiem dobry materiał. I wszędzie widelczyki, które dobrze znacie z moich filmów, z tego co opowiadałem. Słuchajcie, na dzisiaj kończymy, bo
Barek stygnie.
musimy odpocząć, a Marek mówi, że barek stygnie, czyli słuchajcie, trzeba tętnicę zalać. A jutro, no mówię, bierzemy się ostro do roboty, ustawiamy regały, ja kleję akwaria, wrzucamy tamto akwarium, zalewamy, podłączamy instalację powietrzną. Tak więc jutro ciężki dzień dla nas, ale mam nadzieję, że wszystko, wszystko fajnie wypali i małymi kroczkami zmierzamy ku pełnoletności, jakby to powiedział Pawlak. Więc zmierzamy do tego, że już to będzie wyglądało jak zaczątek naszej dobrej hodowli. Czekamy teraz na ryby, by z ich strony było jakieś boom. I na tyle w temacie. Do zobaczyska, Gruba Ryba Lublin.